Siemanko, z tej strony Mefju i witam was w moim kolejnym filmiku i dzisiaj sobie pomówimy o update'cie, który jest bezpośrednio spowodowany moim filmikiem, to znaczy może niekoniecznie właśnie bezpośrednio, o czym sobie też zaraz powiemy, natomiast na pewno no, spowodował ten update. No i w tym update'cie też są zmiany dotyczące Vertigo, co akurat bardzo fajne zmiany i ciekawe. Ja już też oglądałem parę meczyków na Vertigo i naprawdę yy, fajnie się tę mapę ogląda, jest mega chaotyczna, ale było ewidentnie kilka takich błędnych, nie kręć tą kosą. Było kilka błędnych założeń, w szczególności właśnie Virtusów oglądałem, którzy coraz fajniej już grają, oby tak dalej. No i właśnie ten update ma też to troszkę poprawić i jestem bardzo dobrze, znaczy wiecie, o co chodzi, mam pozytywne, pozytywne pierwsze wrażenia, jeśli chodzi o zmiany, i mam nadzieję, że to będzie ten taki drobny kroczek kolejny, żeby ta mapa naprawdę była e, fajna do oglądania na jakichś dużych turniejach, bo już żeśmy widzieli na przykład na Dreamhacku, e, jest to takie fajne sterkanie, nie wiem, czy widzieliście na Reddit, takie quickscope'y, takie, takie tu walą, no ale nieważne. Yy, więc wracamy do tego, co ja w tym update'cie tutaj miałem do, <laughs> że tak powiem, jaką, jaka była moja rola tutaj. Yy, trzy dni temu wrzuciłem filmik, w którym pokazywałem wam komendę, która na S V Cheats pozwala wam po prostu usuwać smoki. Yy, no i to jest przydatne do trenowania smoków i jak widzicie, dalej z tej komendy można korzystać, więc ta komenda nie została jakoś, nie wiem, usunięta, naprawiona. I ta komenda wygląda tak, że bind mouse trzy. No i widzicie, to jest record, to co wam pokazywałem, tak? Potem zabijanie smoka i potem jest stop. Natomiast ta komenda na S V Cheats, nie to, zero powodowała i dalej powoduje zmienianie się kształtu smoka, tak? Natomiast ja to przetestowałem i to dosyć tak solidnie yy, i to nie wpływa jakoś super znacząco na grę, no jest to minimalna zmiana, widzicie, w takich malutkich sytuacjach może tam to coś zmienić, ale możemy to robić po pierwsze tylko raz w ciągu rundy, no i po drugie, tak jak, tak jak mówię, nie jest to jakiś game breaking, natomiast no nie powinno takiego czegoś być w grze, z tym akurat no tutaj trudno się nie zgodzić. E, więc właśnie to zostało w tym update'cie usunięte. I w jaki sposób to zostało usunięte? E, update noty brzmią tak. E, Restricted start of client-side demo recording on dedicated servers to warm up and freeze time, czyli po prostu jeśli jest runda, to nie można już zaczynać nagrywać demka i tak dalej, tylko po prostu jeśli gramy jakiś mecz, albo jakieś P C W, albo cokolwiek, to po prostu zaczynamy to demko nagrywać, jak jest freeze time, jak jest warm up i, i wtedy to się dalej po prostu nagrywa w ciągu całego meczu. Jeśli chcemy to nagrać podczas meczu, no to no nie da się, tak? No da się to zrobić na przykład w ciągu kolejnej rundy, albo być może będzie to wyglądało tak, że nawet jeśli wpiszemy podczas rundy, to nam się to zacznie na freeze time robić, przez to ten problem jakby ten bug nie będzie można tego bugu wykorzystać. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Natomiast niestety, ale to nie było tak, że mój filmik został zauważony przez Valve. I to wiecie, tutaj ciężko też mieć jakieś pretensje z jednej strony, no bo ja też ten filmik miałem, znaczy ten trik miałem podesłany przez widza dawno, dawno temu, więc niestety już nawet nie jestem po prostu w stanie tego e-maila znaleźć.
Natomiast no też jakby nie wpadłem na to sam, więc ciężko mi jest jakieś, tak jak mówię, mieć pretensje oraz jakieś tutaj wąty do tego, że kurde, to jest moja robota albo coś takiego. Natomiast jednak szkoda, tak? Bo jednak fajnie by było, gdyby Valve oglądało mój filmik i tak dalej, wiecie, jakby taki kolejny kroczek, że o twórcy gry zobaczyli kanał mefju dwadzieścia trzy. Na pewno by to było fajne. Natomiast y, ten cały bug, nie bug, został zauważony przez to, że Don Hutch, nie wiem, czy kojarzycie gościa, to jest gość, który kiedyś tam leakował jakieś roster change, tak mówmy po polsku. Yy, robił przecieki związane ze zmianami transferowymi w drużynach. Ciężej się to mówi po polsku, więc tutaj jest uzasadnione jednak użycie tego po angielsku, no ale niektórych to drażni. Więc właśnie on tego typu rzeczy robił i tam niektóre inne ciekawe rzeczy. Yy, no i on właśnie też na Twitterze zrobił posta o tym, znaczy no jakieś tam tweety dał. I z tego powodu to się dostało na front page Reddita, dokładnie na pierwsze miejsce na Reddicie. Yy, mój filmik nie dostał z tego żadnego kredytu od Don Hachiego ani nic takiego, no troszkę szkoda. No ale nieważne, więc kończmy ten temat, bo teraz przechodzimy do zmian typowo na Vertigo. Jeśli chodzi o tą mapę, to wszystkie zmiany dotyczą bombsite'u A. Jedyna zmiana, która go nie dotyczy, to jest to, że od teraz Wingman będzie rozgrywany nie na bombsite B, a właśnie na bombsite A. Być może to jest po prostu kwestia tego, że chcą dalej go też przetestować, ale po prostu no taka zmiana, która tych, którzy grają Wingmana, też dotyczy, natomiast w większości graczy myślę, że nie. Natomiast jeśli chodzi o bombsite A, to zostało zmienione w następujący sposób. Tutaj by the way taki ciekawy trik, patrzcie, nie trzeba się tutaj wychylać, tylko tutaj. Widziałem na prostenie właśnie, ludzie tutaj wychylają i często A W P jakiegoś zeskakują, bo A W P się nie spodziewa. A W P tylko myśli, o tutaj ktoś może się wychylić. A więc tak. Zmiany wyglądają teraz w taki sposób, że ta rampa została zwężona, jak widzicie, i tutaj było takie jakby lekkie rusztowanko, ono też zostało usunięte. I teraz tak, można tutaj wejść bez bycia zauważonym przez bombsite A i można sobie tutaj teraz przejść w to miejsce i tutaj z tego kierunku zaatakować bombsite A. Oczywiście można sobie zasmokować to miejsce, z jakimś flashem można tutaj wejść i można jakiś taki split zrobić na bombsite A. To miejsce daje również możliwość C T-kom, tak, większej kontroli, zrobienia jakiegoś crossfire'a. Gdybym tutaj bota dał ładnie. Ej, bocie! <laughs> Bot mnie spierdzielił od razu. Nie, nie da się. Więc tutaj dalej się nie da boostować w dwie osoby, tylko potrzeba trzeciej. Natomiast no tutaj jest ewidentnie różnica, jeśli chodzi o to, to tutaj się nie da wskoczyć samemu, ale da się oczywiście zboostować, co nie ma chyba zbyt dużego sensu, bo można równie dobrze tutaj sobie wskoczyć. Jesteśmy tutaj na krawędzi widoczności, ale mimo wszystko nie jest chyba na stanie, znaczy tutaj z tego miejsca jest na stanie ktoś zauważyć, mi się wydaje, jeśli by wskoczył taki off angle, no to jest na stanie ktoś zauważyć, no ale to możemy sprawdzić więcej stąd gdzieś sobie, tak, nic tutaj nie ma i wtedy sobie wskakujemy, tak.
Dalej, jeśli chodzi o te zmiany, to tutaj dalej też można troszkę bardziej się ruszać, wydaje mi się. To zostało przesunięte troszkę, troszkę jakby w lewo i do tyłu, jak widzicie. I nie ma już tutaj tych jakby podwójnych, tylko jest tylko jedna podwójna ta skrzynka. E, Jeśli chodzi tutaj o to, to oczywiście można się to zboostować samemu, jak już pewnie widzieliście kilka sekund temu. No i przede wszystkim to jest fajna zmiana, bo A W P-rzy tutaj bardzo łatwo mieli e, i mogli tutaj się kampić, natomiast jestem ciekawy, czy tutaj da się wejść, bo ci jakbyś był posłuszny na chwilkę, to bym był wdzięczny, tutaj się pewnie nie da wejść, tak jest. No i teraz tutaj da się właśnie, widzicie, zamiast tego miejsca to da się wskoczyć tutaj. Jest to troszkę łatwiejsze do zespotowania, do, do wyeliminowania, ponieważ widać większą część naszego ciała i też A W P R ma lepszą widoczność tutaj, żeby go ściągnąć takiego gościa. Więc tak wyglądają wszystkie zmiany na bombsite A. Chyba wszystkie wymieniłem, które miałem. Chyba, chyba tak. No okej, jako że omówiliśmy już chyba wszystkie zmiany, które warto było omówić, to jeszcze została nam jedna. Dodanie z powrotem Black Site'a do trybu Danger Zone. No ci, którzy grają, to może ich to dotyczy. Natomiast reszty graczy nie szczególnie. I też parę jakichś tam pierdół, zmian na Sirocco, jakieś tam rzeczy, że Kevlar teraz razem z hełmem dostałem jako perk, ale to nie są jakoś specjalnie ważne rzeczy. Ważne jest to, że teraz jest rotacja co parę dziesiąt minut, po prostu zmienia się mapa, no i jakby ma to sens, tak, od razu na pierwszy rzut oka, jak ktoś widzi, czemu tak jest, no to od razu się można skapnąć, że chodzi o to, żeby, wiecie, jednak te czasy szukania były takie same, bo gdyby były dwie mapy, to by się to podzieliło, tak? A tak jest jedna mapa, ale tak naprawdę są dwie mapy, tak? Tylko że ona się zmienia co parę. Fajnie też rozwiązane, naprawdę mi się strasznie podoba pomysł, bo jest po prostu pomysłowy. No i to było już teraz naprawdę wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie, zostawcie subskrypcję. Musimy walczyć z usuwaniem subskrypcji przez YouTube'a, bo wszyscy YouTuberzy <laughs> mają minusy, więc pomóżcie mi <laughs> w tej wielkiej misji, tak jak było subscribe to PewDiePie, subscribe to mefju i to by było tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Na razie. Gadam głupoty, ale to jest standard na moich filmikach.